Rząd chce skończyć z darmową pracą w Polsce. Ich propozycja? Staż za minimum trzy tysiące złotych. W końcu ponad jedna trzecia firm oferujących praktyki realizuje je wyłącznie w formie nieodpłatnej. Kolejne dwadzieścia procent wypłaca wynagrodzenie tylko w części przypadków. Najczęściej kwoty te nie przekraczały tysiąca ośmiuset złotych. Dlatego Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej przedstawiło projekt ustawy regulującej staże. Dokument zakłada minimalne wynagrodzenie i limity czasu pracy, a także likwiduje bezpłatne praktyki. Za staż mamy dostać przynajmniej trzydzieści pięć procent przeciętnego wynagrodzenia, czyli właśnie około trzy tysiące złotych. Dla nieletnich minimalna kwota to dwieście pięćdziesiąt złotych. Będzie musiał być realizowany na podstawie pisemnej umowy, która będzie określać zakres zadań, program stażu oraz obowiązki jego organizatora. Do tego staż ma trwać maksymalnie pół roku. Stażysta zostanie objęty obowiązkowymi składkami społecznymi na zasadach zbliżonych dla zleceniobiorców, a także ubezpieczeniem od wypadków. W projekcie znalazły się również zasady dotyczące urlopów. Stażysta ma otrzymać jeden dzień wolny za każde trzydzieści dni trwania stażu w pierwszych trzech miesiącach oraz dwa dni wolne za kolejne okresy. Co więcej, resort pracy wprowadza ograniczenia w ponownym przyjmowaniu stażystów. Osoba, która odbyła już staż lub była zatrudniona u danego organizatora, będzie mogła wrócić dopiero po dwudziestu czterech miesiącach. Jednocześnie liczba stażystów u pracodawcy nie może przekraczać liczby pracowników w przeliczeniu na pełen etat. Więcej informacji na temat rynku pracy w Polsce dowiesz się na innpoland kropka p l.